Tytanowa komora to rzecz warta inwestycji czy zwykły szczegół? Co umożliwia większy zakres temperatury grzania? Nie masz zielonego pojęcia? ROLLMOPS je ma!
Suszyć, skruszyć, zmielić, zważyć, umrzeć, zalać i zaparzyć.
Cześć, jestem Mikołaj z Rollmopsa i dzisiaj pokażę Ci waporyzator Fenix Titanium. Zapraszam! Waporyzator Fenix Titanium to odświeżona wersja legendarnego, najlepiej sprzedającego się na polskim rynku Fenixa Mini. W pudełku oprócz samego waporyzatora znajdziemy także instrukcję obsługi i akcesoria, w tym ładowarkę, czyścik z dodatkowym sitkiem, pensetę, metalowy patyczek i pojemnik na koncentrat. Producentem tego sprzętu jest polska firma czterysta dwadzieścia Vape, która zasłynęła z produkcji różnych akcesoriów do waporyzacji. A więc czym Fenix Titanium różni się od swojego poprzednika? Ano przede wszystkim tym, że producent wyposażył go w tytanową komorę grzewczą. Jednak jaka jest różnica w zwykłej aluminiowej, stalowej komorze, a właśnie tej tytanowej? Można to porównać do sytuacji z waporyzatorami od firmy Dynavap. Tam podstawowy VapCap zrobiony jest ze stali, a jego ulepszona wersja, czyli OmniVap, jest w pełni tytanowa. Różnica w pieniężna jest kolosalna, jednak w przypadku Fenixa Mini a Fenixa Titanium tak dużej różnicy nie ma. Komora tytanowa jest o wiele bardziej bezpieczna, robiona z certyfikowanych materiałów. Na uwadze powinni mieć to zwłaszcza pacjenci, których bezpieczeństwo interesuje najbardziej. Wraz z bezpieczeństwem idzie również ogromna funkcjonalność. Tytan jest odporny na uszkodzenia i zabrudzenia. Dzięki tej modyfikacji możemy uzyskać również o wiele lepszy smak pary. Do tego tytanową komorę czyści się o wiele łatwiej. Jednak nie jest to jedyna zmiana w porównaniu do Fenixa Mini. Fenix Titanium został rozbudowany o większy zakres temperatury grzania. Sama komora nagrzewa się w około dwadzieścia do trzydziestu sekund, a jej zakres grzania to od stu trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza do dwustu dwudziestu. Dzięki temu możemy waporyzować różnego rodzaju zioła, na przykład bazylię, zioło damiana, lawendę, melisę, eukaliptus czy nawet chmiel. Oprócz większego zakresu temperatury, producenci dodali również funkcję Battery Check. Dzięki temu możemy sprawdzić stan baterii bez konieczności włączania waporyzatora. Jest to naprawdę duży plus, bo gdy korzystałem z Fenixa Mini, to strasznie mnie to denerwowało, że trzeba było włączyć waporyzator, żeby zobaczyć, ile baterii zostało. Producenci oceniają wydajność baterii na około czterdzieści minut waporyzacji. Waporyzator posiada złącze do ładowania na ładowarkę micro U S B. Jak wygląda proces waporyzacji? Już Ci pokazuję. Kiedy w bardzo łatwy sposób wypniemy ustnik, widzimy hybrydową komorę grzewczą. Co to oznacza?
Oznacza, że susz podgrzewany jest za pomocą przepływającego powietrza oraz poprzez samą tytanową komorę. Do komory Fenixa Titanium zmieścimy około zero przecinek dwa do zero przecinek dwa i pół grama suszu. Poprzez pięciokrotne wciśnięcie górnego guzika włączamy waporyzator i poprzez naciśnięcie dolnych przycisków ustawiamy temperaturę. Waporyzator nagrzewa się do odpowiedniej temperatury w ciągu kilkunastu sekund i następnie możemy swobodnie waporyzować susz. Teraz możesz zobaczyć chmurę z pierwszego bucha, a teraz z następnego. Czas grzania wynosi około cztery minuty. Waporyzator wyłączamy w ten sam sposób, w jaki włączaliśmy i właśnie tak wygląda cała obsługa tego sprzętu. Według mnie jest to naprawdę fajny, wygodny sprzęt. Ma on małe wymiary, pięćdziesiąt milimetrów na osiemdziesiąt na dwadzieścia pięć, więc bardzo łatwo go schować w kieszeni czy torebce i jest naprawdę świetnym urządzeniem, zwłaszcza dla początkujących w świecie waporyzacji. Wrócę jeszcze na chwilę do jakości pary, bo kilka miesięcy użytkowałem Fenixa Mini i tam jakość pary pozostawiała wiele do życzenia, przynajmniej w mojej opinii. Jednak tutaj poprzez zmianę tej komory na tytanową odczuwam naprawdę realne, dobre rezultaty. Według mnie tym tematem powinni się zainteresować szczególnie pacjenci, bo jest to chyba najtańszy waporyzator na rynku z tytanową komorą, która zapewnia bezpieczeństwo i ogromną jakość. Jeżeli jesteś zainteresowany kupnem tego waporyzatora, to oczywiście znajdziesz go w sklepie ROLLMOPS.
Suszyć, skruszyć, zmielić, zważyć, umrzeć, zalać i zaparzyć.